Idąc w polu kukurydzy musicie wiedzieć, czy ten aparat właśnie spełni wymagania właśnie chodząc w polu kukurydzy. A jeszcze jedna rada, jeżeli chodzicie w polu kukurydzy, to narysujcie sobie mapę, bo możecie się zgubić, tak jak ja właśnie teraz.
Jedyna rzecz jest, że jak chodzę, to jest taki dźwięk, bo... Fajne są, nie? Jeśli muszę wysłać babci Hannie zdjęcie. To są te, co ciocia Ewa mi tam przy.
A, podszywała? No fajnie, bo, bo na końcu widać te.
Za długie były. Widać, no i innych należniczki.
Nie, ale widać, że jest git, a nie jest.
Tutaj daję klucz.
Pamiętaj.
Czekaj.
Nie ma...
Flash się włączył.
Nie ma ikony dźwięku. Nie widać, jak nagrywa dźwięk. Ale widać, że jesteśmy we dwoje. To nagrywa cały czas.
Ta, a.
Czemu zamknęłaś?
A ładnie pachną. No teraz do zjedzenia?
No więc będziemy testować dzisiaj też krosony, testując nową kamerę. Czekaj. Najpierw będą krosony z Tesco, ale dla jeden jest dla mnie. Nie dwa dla ciebie. Dobre są?
No.
Lepsze niż Lidla?
Z Lidla są on top, ale to też są dobre.
Ile punktów z dziesięciu?
Mm.
Cztery? Pięć?
Pięć i pół.
Pięć i pół. Z Tesco.
Może nawet sześć. Dobre są.
Pięć i pół. Przyjechałem, przyjechaliśmy do Ikei. Zobaczcie, jak ludzie czekają na wejściu, żeby zjeść śniadanie. Głównie tam chodzi o zjadanie śniadania. Ciekawy jestem, jak mnie słychać. To jest pierwsza sprawa. I jak, druga sprawa to jest, jak mnie widać teraz pod światło i ze światłem. Dwie różne, dwa różne, dwa różne scenariusze. Jeszcze sobie zobaczę tutaj, jak widać, jak, jaka jest sytuacja z stabilizacją.
Nie? Nie. No nie ma.
Tam schowali koszulki, żebyśmy nie używali.
Szukaliśmy.
A my szukaliśmy, ale bym spadł ze schodów.
Tak, jest jeden.
To i te świeczki to jest ten. To jest must have.
Na co, na święta?
Robię, tak, robię, robię recommending. N, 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 N taka świeczki na cozy vibe. I to, i, i, i flag.
Giflach. Dobra, weź dwa. Idziemy dalej. Wydaje mi się, że na tym aparacie nie ma limitu nagrywania, bo pokazuje mi, że mogę nagrywać dwie godziny jedenaście minut. Ale no na tą chwilę nie będę tego próbował. A gdzie kupowałaś tego gruta? Tutaj? To może ten, zobacz.
Nie, on był w tym, w tym, w tej misce, co jest. Ten On był w tym.
No to jest cały czas w nim. Cały czas tam jest.
Nie, wrzuciłeś gru...
Włączyłem teraz e, filtr N D. A czemu nie jest otwarty jeszcze? Na pewno jest otwarty.
Też.
Filtr N D. Żeby... Ym, no żeby... Bo jest bardzo jasno. Żeby utrzymać, chociaż nie widzę. Jak ja utrzymuję... Nie widzę, jaką mam otwarcie przysłony. Czas. Nie widzę, czy coś się zmieniło. Nie wiem. A widzę, pięć sześć, pięć zero, samo się zmienia. Aha, bo jestem na tym progu, na tym vlogu. No teraz widać, że jest za jasno i że zdecydowanie filtr N D nie pomaga, ale zobaczymy, czy ja mogę zmienić. Mogę to zmienić podczas, podczas filmowania. To jest dobre. Mówię do kamery. Nie jestem pewien, czy kamera mnie słyszy. Na pewno pasek do tego. Także taki pasek będzie w tym, przy tym aparacie. Na tą chwilę zobaczymy. Przetestujemy też Peak Design Leash. No i szukam właśnie, żeby zmienił tutaj autofokus. Zmieni? Chyba, chyba dlatego, że cały czas jest włączony na wykrywanie twarzy. Wykrył mi tą twarz? Wykrył, ale jeszcze do końca nie złapał ostrości. Jeszcze może coś pozmieniać w ustawieniach, żeby to było szybsze. Czyli nie yy, ciebie. <laughs>
Eee, tata,
Ciebie odebrał, ale nie mnie. E, widzisz, jesteś cały czas jesteś w klatce, a ja nie jestem w klatce w ogóle.
Bo masz okulary. Jesteś.
Wiem, a teraz jestem właśnie. Teraz nie, czyli o twarze, ale bez okularów.
Jesteś.
Zobacz, jak założę okulary, a ty też jesteś jako drugi. Jako drugi?
Cały czas jesteś, po prostu ciebie nie, nie zauważyła od razu.
No, nie założyło mnie od razu. No właśnie o to chodzi. Dlatego, test...
Nie chodzi o...
Dlatego testujemy, czy zauważa, czy nie zauważa. Dobra, teraz jedziemy pociągiem. Aha, i zmieniłem znowu na tryb filmowania vlog i wtedy on się automatycznie włącza lub wyłącza yy, filtr. N D filtr. Są jeszcze siedzenia na górze.
Anything else?
Thank you.
That's one plain croissant, one raspberry um, pistachio croissant, one pain au chocolat, one tiramisu Danish, and one vanilla bun.
Yes, please. Mm.
You don't do have sandwiches, do you?
Nie, nie siadamy. Zobacz.
A nie, tu widziałam, jak para tutaj tiramisu. Aż chyba będą tutaj. Potrzymasz?
Mhm.
Oj.
Jest?
Tak.
Mhm. Taki, taki.
Najpierw zjemy ten po drodze, a później zjemy ten drugi.
Dobra.
Proszę? Przypadkowo ci dam mniejszą część, obiecuję.
Mhm. Mów, jak smakuje.
Jak masło. Dobre jest.
Dobry? Ale jest dziesięć?
Tak.
Jest dziesięć?
Zgadza się. Dobra?
A?
Mhm. Tak, dziesięć. Dobra.
Ostatnią rzeczą w tym <laughs> jest mikrofon.
Mikrofon.
Mikrofon podłączony tutaj do wtyku mikrofonowego. Ale mikrofonem chciałem przeprowadzić wywiad yy, i zapytać, czy na pewno, yy, jak on się nazywa, croissant z yy, chestnut był yy, dziesięć na dziesięć.
Croissant? E, tak, myślę, że po dziesięć na dziesięć mogę się doczekać zjeść e, drugi.
A, bo mam jeszcze jednego yy, pistachio raspberry, czyli pistacjowo, ale może zjemy go na deser. Zaraz zobaczymy, może zjemy coś innego najpierw.
Więc ciekawy jestem, czy działa...
Uwaga, mama?
Nie, tu łaga mamy nie ma, ale ciekawy jestem, czy działa ten mikrofon.
Ja też. A nie, nie, pewnie. Gryzek, gryzek.
Tam jest gryzek. Co ty jesz? Wera ma parcie na szkło.
O co ci chodzi?
Się przyglądasz cały czas.
Nie, nie przyglądam się.
Oprócz stabilizacji i <clears throat> mikrofonu, który nie wiem jeszcze jak działa, filtr N D też działa całkiem fajnie, a my będziemy za chwilę pić kawę. Moją ulubioną kawę Low Down Coffee. Tutaj czasem jak ktoś się mnie pyta, gdzie może mi kupić kawę, to wysyłam go tu. Czasem turyści myślą, jak to nie jakiś Caffè Nero, czy Starbucks, czy może Costa, a ja mówię, że nie. To jest taka mała kawiarnia, nazywa się Low Down Coffee. Tu. Na Bedford Street na Covent Garden. Tu nie ma nazwy. Nie wiem, czy było mnie słychać. Czy mogę muszę mówić tak? Czy mogę mówić tak?
Zgadzam się.
Najadłaś się?
Może. Jeszcze zmieszczę croissanta. Dzień dobry, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak tam w życiu? Wywiad robię. Dzień dobry. Powiedz.
Halo?
Halo.
Ostatnim testem, au! Właśnie jakaś pokrzywa mnie ugryzła. Jest test w pełnym słońcu na y, polu dyni. W ogóle nie widzę, czy jestem ostry na y, Na tym, na, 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 jak to się nazywa, na ekranie. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, chociaż przejrzałem wcześniejsze pliki i wiem, że aparat, ten, ten mikrofon dosyć dobrze łapie. Wiem, że mikrofon, który jest podłączany, który podłączałem z boku, gdzie nie widziałem tak naprawdę poziomu nagrywania, chyba, tak myślę, że ma takie nagrywanie jakby bardziej auto, albo dopiero poziom się włączy, kiedy przełącza na manualne nagrywanie. Więc zrobię to za chwilę i wracam. A więc teraz widzę, że przełączyłem na nagrywanie manualne, czyli wszystko się zgadza. Zostawię na auto, tak jak wcześniej wspomniałem, aparacik za chwilę będzie jechał do Islandii z Werą, więc zostawię na auto, żeby mogła sobie nagrywać na auto. Ale już wiem, że ustawienia audio tak naprawdę są takie same jak w każdym innym e, Canonie, przynajmniej w tych, co ja używam, R sześć, R sześć dwa czy R. Jeszcze szybki test. Pole kukurydzy. Czy aparat dobrze filmuje, jak się idzie w polu kukurydzy? To jest zazwyczaj bardzo istotne przy testowaniu aparatów, ponieważ idąc w polu kukurydzy musicie wiedzieć, czy ten aparat właśnie spełni wymagania właśnie chodząc w polu kukurydzy. A jeszcze jedna rada, jeżeli chodzicie w polu kukurydzy, to narysujcie sobie mapę, bo możecie się zgubić, tak jak ja właśnie teraz. Filmowanie z pola kukurydzy też jest istotne przy takim aparacie. Widać mnie, jak filmuję z pola kukurydzy? Aha, to nie, nie jest po tajniacku? Można przybliżyć. Myślałem, że nie będzie mi widać, jak filmuję z pola kukurydzy.
Aha.
To... To byś mogła dużo zrobić, tak?
Hej.
Tak.
Superancko.
Mama znalazła więcej takich małych.
Tak myślałem, że mama teraz znajdzie dużo. A nie ma, wyłącza się wtedy.
Nie ma, wyłączają.